Witam Panią na portalu Bolec.Info bardzo serdecznie. Finał konkursu.
W końcu.
Tak. Jakie odczucia?
To o odczucia trzeba się pytać przede wszystkim młodzieży, bo to oni uczestniczyli w grze. Na pewno wiedza, którą się wykazali tutaj, jest imponująca, dlatego że dotyczy zagadnień nie tylko bankowości, ale W O S u, historii i języków obcych. No i cóż, bawili się chyba przednio, gdyż y, gra ta decyzyjna jest zbliżona bardzo do gry w Eurobiznes, tyle tylko, że y, przeplatana y, pytaniami z y, wcześniej wymienionego przeze mnie zakresu. Y, no i cóż, y, myślę, że oni przede wszystkim czekają na nagrody, a nagrody są przednie, ufundowane przez Bank Zachodni.
Jasne. Przednie nagrody. A Państwo liczycie z kolei na to, że przyjdą do Waszej szkoły. No, trzeba...
Wie pan co, to nie jest nasz nadrzędny cel. Naszym nadrzędnym celem było stworzenie takiego konkursu, który zachęciłby gimnazjalistę do tego, żeby zrobić coś więcej niż wiedza, niż wiedza lekcyjna.
Aha. Niż normalnie.
I takich konkursów, wydaje nam się, tutaj w naszym okręgu po prostu nie ma. Większość konkursów jest skierowana przede wszystkim do uczniów szkół średnich. Mówię tu na przykład o konkursie na biznesplan dla uczniów szkoły średniej. Natomiast takiego konkursu nie było i, i, i jest to coś innego, taka zabawa razem z wiedzą.
Sam konkurs z nazwy jest dość trudny. Rekiny Finasjery, no to jest temat olbrzymi.
Bo on... Tak, dlatego, że ten konkurs miał być y, tak nazwany, żeby y, jeżeli powiedzie nam się pierwsza edycja, mam nadzieję, że się powiodła, to żeby się y, rozpoczęły następne edycje i ten temat, żeby był tak obszerny, ten, y, y, ta nazwa, żeby była tak obszerna, żeby potem można było tutaj włożyć różne inne zagadnienia.
No i tych zagadnień coraz więcej. Jak widziałem, bo widziałem y, y, program tego, y, tego konkursu, no to tych tematów jak gdyby dochodzi coraz więcej.
No dochodzi, dlatego że jest to już drugi etap, więc ich wiedza tych, którzy przeszli, spośród szesnastu drużyn przeszły tutaj, przeszło tutaj sześć drużyn, więc no musi być ten czynnik, który pozwoli nam wyeliminować tych słabszych, no, żebyśmy nie mieli problemu.
No jasne. Mówiła Pani o nagrodach, to proszę powiedzieć, jakie to są nagrody.
Nagrody są ufundowane nie tylko dla uczestników, ale także i dla opiekunów, i dla szkoły. Każda szkoła dostaje takie nowoczesne głośniki, natomiast opiekunowie różnie, w zależności od tego, które miejsce zajęła drużyna. Są to bony pieniężne na kwotę sto pięćdziesiąt złotych, głośniki, pendrive'y, bilety do kina, bilety, vouchery do Kurnej Chaty Wszystko to związane z kinem naszym, z Kurną Chatą, jest to pomysł Banku Zachodniego, żeby promować lokalną, lokalne środowisko, nie tylko nagrody rzeczowe, ale uczniowie także dostają i bony pieniężne w wysokości stu złotych, i słuchawki nowoczesne, i e, głośniki, i też e, karnety do kina. E, będziemy wymieniać tutaj e, te nagrody przy rozdawaniu.
Jasne, yy, czyli uczniowie będą zadowoleni prawdopodobnie z tych nagród.
No nie mają wyjścia.
Nie mają wyjścia. Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę jeszcze uczniom złożyć życzenia. Co pani życzyła uczniom, tym, którzy brali udział w tym konkursie?
Uczniom gimnazjów przede wszystkim życzyłabym trafnych wyborów przyszłych, które będą raptem dokonywali, i przede wszystkim świetnego zdania egzaminu gimnazjalnego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję.